Cześć, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się racją żywnościową SRG 7. Zapraszam Was na film. Tak się złożyło, że kiedy kupiłem tą rację, gadałem akurat z moim kolegą. Kolega jest żołnierzem zawodowym już od kilku lat i wtedy właśnie akurat wrócił z poligonu. No i mówiłem mu właśnie o tej SRG 7, a on mówi, że co tam masz w składzie, no to mówię i się okazuje, że według niego kurczak w sosie słodko-kwaśnym, który znajduje się w posiłku A, czyli tym śniadaniowym, który teraz zaraz testujemy, jest najlepszą rzeczą, jaka jest w racjach żywnościowych. Nie wiem, jak jest, sprawdzimy to. Zapraszam na film. Oczywiście ten typowy plus racji żywnościowych wojskowych, o którym zawsze wspominam, czyli jest to, że jest spakowany w jedno pudełko. To jest fajne, to jest wodoodporne, wrzucamy do plecaka, zapominamy i możemy iść na jakieś tam wyjścia. Jest to twardy taki plastik, taki miękki, w sensie twardy, <laughs> ale elastyczny, o, w ten sposób chciałem to powiedzieć, więc raczej się nie boję o to, że coś tam się stanie, coś się zepsuje, ani nic z tych rzeczy. Więc otwieram i zabieramy się za posiłek A. Na śniadanie, czyli posiłek A, mamy kurczak w sosie słodko-kwaśnym, specjał wieprzowy, pieczywo chrupkie, miód, czekolada na gorąco, koncentrat napoju herbacianego o smaku owoców leśnych. Ja sobie do tego wyjąłem kubki, nasze sztućce. Tutaj mamy kilka cukierków, tego typu rzeczy oraz zestaw do podgrzewania posiłków, ponieważ podgrzejemy nim naszego kurczaka. Jak widzieliście, trochę się bawiłem z tym naszym podgrzewaczem. Jednak wiecie, to jest podgrzewacz płomieniowy i uważam, że to jest jeden z minusów, szczerze wam powiem. Tak myślę, nie wiem. Uważam, że to jest chyba minus tych racji właśnie z podgrzewaczami płomieniowymi względem tych bezpłomieniowych. Okej, płomieniowymi na przykład możemy sobie uzdatnić wodę, ją ugotować. No, przy czym w tych bezpłomieniówkach bodajże, z tego co pamiętam, zawsze są tabletki do odkażania wody.
No coś za coś, tak? Ten minus, który jest, że po prostu teraz jest bardzo sucho i bardzo ciężko jest rozpalić ognisko bezpiecznie. Wtedy to też się w sumie sprawdzi jako płomień, tylko wiedzieliście, musiałem się trochę z tym więcej pobawić. Szukałem najpierw jakiegoś czegoś płaskiego, kamienia czy coś, żeby położyć na ławce, ale jej nie opalić. Nie znalazłem nic takiego, więc po prostu znalazłem jakąś tam starą <laughs> taką kretówkę, to jest taka gliniasta ziemia, więc oczyściłem teren w koło i jest bezpiecznie. Do tego jest niesamowicie sucho, ale tu jesteśmy przy samym źródlisku pewnego potoka, więc jest tutaj trochę wilgotniej i zawsze też mamy dużo wody do zagaszenia. Ale okej, dość o bezpieczeństwie PPOŻ, przy czym pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Weźmy się może za przygotowanie następnego posiłku albo czegoś do picia. No to wezmę kubek i przygotuję napój herbaciany. Wojsko Polskie idzie w ekologię i kubki są już tekturowe. Podejrzewam, że biodegradowalne, tak, a nie styropianowe czy plastikowe, jak były wcześniej. Okej, to jest na plus. Ja jestem jak najbardziej rękami, nogami za tym. Dobra, weźmy ten napój herbaciany. Śmieci odkładam na bok, później oczywiście sprzątamy. Czysta woda. Kolor, jak widzicie, jak za każdym poprzednim razem. No te napoje herbaciane już testowałem wielokrotnie. Dobry, jak te takie wszystkie granulowane herbaty, które możemy kupić normalnie w sklepie. Ja jestem osobiście zwolennikiem, wiecie, picie tego na co dzień to jest, podejrzewam, zabójstwo dla organizmu, jednakże napicie się tego raz na jakiś czas to jest naprawdę dobry, słodki jakiś tam napój. Do naszego posiłku na śniadanie, do naszego posiłku A mamy przeznaczone dwa picia. Jest to koncentrat herbaciany, który się właśnie napiłem, oraz czekolada na gorąco. Jednakże ja zapomniałem po prostu dzisiaj blaszanego kubka, więc sobie nie jestem w stanie podgrzać wody, ale wypiję go później, a teraz się napiję izotonika. Przygotujemy go w taki sam sposób, czyli po prostu zalewamy go wodą. Nasz izotonik <laughs> bardzo nie chciał współpracować.
Dobry w smaku, lekko słodki, lekko limonkowy. Jest na plus. Nasze danie główne jest już gotowe, cała jedna kapsułka się wypaliła, jest ciepłe. Może mogłoby posiedzieć dłużej, ale już trudno. Dobra, sprawdźmy więc, jak to smakuje. Dosyć duże kawałki tego kurczaka. Jakieś warzywka. Okej, trochę te ławki mają zbyt duży dystans, więc siedzę jak ruski paragraf, ale zjedzmy dalej. <laughs> Już spróbowałem, nie powiem, że nie. To jest naprawdę bardzo smaczne. Jest faktycznie słodko-kwaśny kurczak. Jest ok. Otworzę sobie od razu pieczywo chrupkie. No w pieczywie chrupkim to mnie już nic nie zaskoczy, bo jadłem go tyle razy. To jest naprawdę bardzo dobre. Nie wiem, czy najlepsze, bo mi się wydaje, że jednak to leczo, co nagrywałem ostatnio, chyba leczo to było, mi bardziej smakowało, ale to jest naprawdę no, moja dwójka z racji SRG. Polecam. Ok, przyszła pora na kanapki. Zaczniemy od specjału wieprzowego. Typowa mielona konserwa, dosyć jasna, czyli pewnie ma dosyć dużo tłuszczu. Sprawdźmy. Fajne, dosyć słone, mi bardzo smakuje. Taka zwykła wieprzowa konserwa. Z pieczywem chrupkim, <laughs> który już testowałem tyle razy, że nie wiem, czy jest w ogóle sens o tym mówić dalej. Jest ok. Dobra, teraz czas spróbować z miodem. Fajne, na słodko, na deser, całkiem ok. Jeszcze z tej puli dodatkowych rzeczy sobie wezmę cukierka z witaminą C owocowego. Też je jadłem nie raz. Dobry, dobry cukierek, słodki. Ma witaminę C. W środku jest chyba trochę miękki. Da się go zgryźć od początku, więc jest ok. Mi smakuje. Okej, co prawda jest już za 15 szósta po południu, ale jesteśmy po śniadaniu. Zapraszam Was teraz na obiad.
Stojąc na pozostałościach prochowni Witkowice, zapraszam Was na obiad. Wybaczcie mi za hałasy w dalszej części filmu, jednak nagrywam to z Krakowa, a wiecie, że w Krakowie ciężko znaleźć ciche miejsce. Daniem głównym naszego obiadu będą te rolatki wieprzowe w sosie. Do nich mamy suchary, Do tego owoce liofilizowane, napój izotoniczny, który już piłem w poprzedniej części, dlatego go teraz na obiad nie wypiję. A dodatkowo z tych takich dodatków z kubeczka sobie dołożę baton owocowy oraz ten cukierek kawowy. Oczywiście wszystko, nasze rolatki podgrzeję na podgrzewaczu, który znajduje się w zestawie. Danie główne już się grzeje, więc zjem sobie teraz batona, żeby zabić trochę głód. Tak wygląda ten baton. Jest to taki baton zbożowy, u góry jest galaretka, całość w czekoladzie, to jest malinowy. No, całkiem smaczny. Nie jest to jakiś mój ulubiony baton, jaki jadłem w życiu, ale jest naprawdę ok. Baton zjedzony i powinienem mieć deser na koniec, ale czekam tylko, jak się to zagotuje, więc zjem sobie teraz cukierek kawowy. Kawowy, w smaku bardzo podobny do Kopiko. Fajna rzecz, którą sobie możemy przegryźć jako deser albo właśnie w trakcie marszu. No, taki szybki, krótki zastrzyk kalorii, energii. Jest ok, jak najbardziej na plus. Trochę takie partyzanckie warunki do jedzenia, ale jak mamy, tak gramy. Suchary oraz danie główne, rolatki. Suchary, pancerwafle, łamiszczenki, jak zwał, tak zwał. Ja i tak uważam, że te suchary, które kiedyś wam nagrywałem, o już lata temu były ze 3 razy twardsze od tego, to się naprawdę przyjemnie je w porównaniu z tamtym. Mają kminek, na szczęście nie aż bardzo dużo. Ja kminku nie lubię, więc to mi trochę nie leży, ale jako tako suchary są spoko. Możemy je wrzucić do kieszeni, nie boimy się, że nam przemokną, zniszczą się, połamią czy coś. Nawet jak się połamią, trudno, i tak je zjemy. Możemy ich użyć też w takiej, powiedzmy, bardziej niewojskowej, nie jakiejś milsimowej czy coś sytuacji, tylko jeśli mamy je jako wyjście w góry, na przykład do zagęszczenia jakiejś zupy, którą gotujemy. Po prostu je wrzucamy, one się rozmiękną i fajnie nam zagęszczą tą zupę. W każdym razie zjedzmy z pulpetami, z klopsami, czy co to jest? Rolatkami, przepraszam bardzo. Sos całkiem dobry. Rolatki mamy dwie. Trochę zbyt ciepło, żeby przenieść je ręką. Mam nadzieję, że mi nie spadał, będzie gańba. Wygląda to tak, rolatki są dwie w takim sosie. Sprawdźmy, jak smakują. Są fajne i może się zaskoczycie, bo ja się zaskoczyłem. Nie przeczytałem wcześniej składu. Są nadziewane ogórkiem i słoniną. Widzicie, lekko zielony ogórek? Ogórek nadaje trochę kwaskowatości. Fajne jedzenie. Naprawdę mi się podoba, jest smaczne. Jak wam mówiłem, izotonik piliśmy już wcześniej, więc sobie go teraz odpuszczę. Wybaczcie, że ja jestem ciemny, a tam jest dosyć jasno, ale po prostu jest naprawdę ładny rzepak. Chciałem wam go pokazać. Zjemy liofilizowane owoce.
Fajne, szczelne opakowanie, które możemy otworzyć, zamknąć przez tą strunę, jak woreczek strunowy, tylko taki grubszy. Standardowo ładnie pachną. Wyskoczył pierwszy banan, czemu nie? Mamy tutaj po 20% ananasa, truskawki, jabłka bez skóry, banana oraz wiśni. Jeśli ktoś nie wie z moich poprzednich materiałów, proces liofilizowania to jest taki proces, który przygotowywuje nam niektóre składniki, niektóre pokarmy do długotrwałego przechowywania. Znajduje to zastosowanie na przykład w produkcji kawy rozpuszczalnej, w jedzeniu dla astronautów, czy właśnie w racjach żywnościowych. Polega to na tym, tak w dużym skrócie, bo ja się też na tym do końca nie znam, że nasz produkt, w tym przypadku owoce, schładzamy do skrajnie niskiej temperatury, zazwyczaj jakimś ciepłym azotem, czy jak Wikipedia podaje, chyba suchym lodem i etanolem, nieważne. W każdym razie później dochodzi do wysuszenia go, ale nie w wyniku parowania, tylko w wyniku sublimacji, czyli z pominięciem fazy ciekłej, bo z stałej mamy od razu gazową. Dzięki temu wykorzystujemy bardzo trwały produkt, który zachowuje dużą część smaku oryginału oraz zachowuje jego składniki odżywcze, witaminy. Zjadłem jeszcze wiśnię i truskawkę. Ogólnie mówię, ja jadałem już te owoce nie jeden raz. Są naprawdę smaczne, możemy sobie zrobić napój na ciepło, napój na zimno albo zjeść po prostu suche. Całkiem fajne. No i witam Was na kolacji. Co prawda jest jeszcze dopiero czwarta, no ale już trzeba coś zjeść. Jestem na różowym kocyku. Dlaczego? Już tłumaczę. Otóż jestem w trakcie nagrywania recenzji Gerbera Armbar Korka, czyli noża, który dla mnie jest po prostu definicją narzędzia piknikowego. I szukałem jakiegoś miejsca, gdzie by móc nagrać piknik do tej recenzji. No to stwierdziłem, czemu by nie zjeść na tym pikniku racji, więc wybaczcie piknikowy <laughs> koc na moim filmie. Zajmiemy się teraz kolacją. Kolacja jest taka dosyć uboga, bo składa się tylko z czterech elementów. Mamy tutaj wieprzowinę w sosie własnym, konserwa. Wydaje mi się, że to jest coś, co jemy na zimno na pieczywie chrupkim, ale może to zagrzejemy, zobaczymy. Pieczywo chrupkie, powidło śliwkowe oraz koncentrat napoju herbacianego instant o smaku malinowym. Do tego chciałbym wypić też naszą czekoladę do picia, której nie wypiłem na śniadanie kilka tygodni temu. Czekoladę, którą mamy w racji oraz baton, opłatek. Dobrze, zaczniemy więc od pieczywa chrupkiego, który już jadłem, ale po prostu zjemy na nim konserwę oraz powidło. Konserwa wygląda w ten sposób, zobaczymy, jak smakuje.
Konserwa ma dużo tej takiej galarety, tego sosu własnego, przez co z racji, że jest ciepło, ona się dosyć mocno rozmiękła. Jest taka, no ciężko się to kroi i tak dalej. W smaku jest jak zwykła konserwa. Konserwy z boczku na przykład są dużo lepsze moim zdaniem. Ja nie, okazuje się, że nie jestem do końca fanem tej konserwy w sosie własnym. Niemniej jednak jest naprawdę zjadliwa, jest w porządku. Jakby nic ponadto, ale jest w porządku. Da się ją zjeść. Może teraz przejdę do powidła śliwkowego. Trochę mi się zgniotło, więc boję się, żeby to jakoś mnie bardzo nie ubrudziło. Zwykłe powidło. Spróbujmy. Ma fajną konsystencję. O, i to jest bardzo dobre. Wolałbym to od miodu. Naprawdę to powidło jest fajne. Wygodnie się nabiera za pomocą tego pieczywa chrupkiego. Jest słodkie, ale nie muli. Fajne. Naprawdę mi się podoba. Jeszcze taka uwaga. Po zjedzeniu trochę większej ilości tej konserwy zauważam, że ona jest dosyć tłusta. Mam wrażenie, że jest tłustsza niż ta z boczku. Niemniej jednak mówię, w moim smaku nic nie zmienia, tylko takie odczucie <laughs> zauważyłem, że właśnie jest trochę bardziej tłusta. Zjadłem, teraz czas coś się napić. Mam jeszcze zaległą czekoladę do picia. Według przepisu przygotowujemy ją na ciepło. I ja wam powiem, kiedyś ją piłem na ciepło i mi te czekolady za bardzo nie podchodzą, przy czym ja nie lubię w ogóle czekolad na gorąco, ani na zimno, ani w ogóle tego typu napojów, nawet jakieś kakao tak średnio. Więc zrobię to na zimno, napiję się, już to piłem, więc moje zdanie tam <laughs> będziecie mogli znać. Wsypujemy do kubeczka, zalewamy wodą. W przepisie jest, że gorącą, ale nie wrzącą, no ja się posłużę zwykłą w temperaturze pokojowej. Tutaj mamy smak waniliowy. Zobaczymy. Oczywiście dokładnie mieszamy. Wygląda dobrze. W przepisie podawali dużo mniej wody, chyba 150 ml, ja tutaj dałem więcej, tak mam wrażenie, nie wiem do końca ile ma ten kubek. Szczerze wam powiem, jak ostatni raz ją piłem, piłem ją na ciepło i mi mniej smakowała. Nie wiem, czy to była kwestia tego, że jakoś tamta była o innym smaku. Powiem, nawet na zimno ona nie jest tak zła, jak to pamiętałem, nie jest tak zła, jak to myślałem. Okej, dobra. Jak ktoś lubi czekolady na gorąco, czy na zimno, czy kakao, to to mu się bardzo spodoba. Ja nie jestem zbyt wielkim fanem, więc dla mnie to jest takie, o, okej. Nie jest to złe, nie piję tego z obrzydzeniem. Co prawda ja się już napiłem, ponieważ miałem picie ze śniadania, ale mamy jeszcze do przetestowania koncentrat napoju herbacianego o smaku malinowym. Tego typu granulki.
W smaku słodkie, daje lekki zastrzyk energii. Woda, jeśli jest z czymś wymieszana, przyswaja się dużo lepiej niż gdyby była czysta. Jak najbardziej spoko. Tak jak Wam wielokrotnie wspominałem, jak zwykłe granulowane herbaty z jakichś tam marketów. Podejrzewam, że niezbyt zdrowe, natomiast całkiem dobre w smaku. Ok, tak jak zawsze z tymi racjami w moich filmach, na końcu zostają mi takie dodatkowe elementy. I dzisiaj jeszcze musimy zjeść czekoladę, baton o smaku limonkowym. Powiem wam szczerze, że tego limonkowego jeszcze nie jadłem nigdy. Kawa rozpuszczalna, do niej sobie dosypię cukru oraz guma do żucia z ksylitolem, która jest na koniec zamiast mycia zębów. Jest ciepło, więc zrobię sobie kawę na zimno i też nie chce mi się po prostu gotować wody. Wsypuję saszetkę do kubeczka, do tego cukier pewnie nie cały, albo i cały, trochę wody. Dokładnie wymieszać. Dobra, zwykła kawa rozpuszczalna. Powiem Wam szczerze, lekko mam wrażenie, że ona bardziej zaciąga w smaku do kawy rozpuszczalnej zbożowej. Ale to może tylko takie jakieś moje odczucie. W sensie to jest zwykła kawa z kofeiną, ale tak w smaku mi się kojarzy. Ale jest ok. Dobra, zjedzmy do niej batonika. Z tymi batonami jest tak, że niektórzy je uwielbiają, a niektórzy średnio je lubią. Wyglądają tak. Samolot przeleciał, więc wróćmy do wafelka. Sprawdźmy. Z tych wszystkich wafli ten limonkowy jest najlepszy. Naprawdę smaczny. Czekolada. Tak, to jest czarna czekolada gorzka. 60% kakao. Bardzo dobra czekolada. Naprawdę. Jak nie jestem fanem czarnej gorzkiej czekolady, to ta jest czarna, ale nie gorzka. Jest naprawdę smaczna w smaku. Jest ok. Bardzo mi smakuje. Przejdźmy do ostatniej rzeczy, czyli gumy z ksylitolem. W tym malutkim opakowaniu mamy dwie gumy, takie malutkie. Dosyć dobre w smaku, słodkie, ale od ksylitolu, a nie od cukru. Dobre na pewno po zjedzeniu dla higieny zębów. Ok. Dobrze, a więc bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jako kilka słów podsumowania racji żywnościowej SRG 7. Jest to całodniowa racja Wojska Polskiego. One kosztują trochę. Jeśli jednak macie dobre źródło do nich, to uważam, że to jest naprawdę fajne źródło jedzenia takiego biwakowego, turystycznego, obozowego, ponieważ macie posiłek na cały dzień. Jest fajnie poporcjowany, fajnie podzielony, do tego wodoodporny i wszystko jest wytrzymałe, więc jakby nie boimy się, że coś nam pęknie, popęka, wyleje się i tak dalej. Jedzenie jest dobre, no tu nie oczekujmy, że to jest wojskowe i będą jakieś cuda, których nie ma normalnie w jedzeniu, w sklepie. Wszystko tak naprawdę możecie kupić w markecie, powiedzmy może nie tych firm, może nie konkretnie te. Może jest jedynie problem z owocami liofilizowanymi, jednak wiecie, to też jest jakby do kupienia, więc to jest, mówię, no normalne jedzenie, nie oczekujmy tutaj żadnych cudów.
Taką racją, która naprawdę jest dziwna, alternatywna, to jest taka racja, którą ostatnio nagrywałem, czyli Seven Oceans. Tam faktycznie jest racja typowo tratwowa, morska i to jest coś, czego tak naprawdę nie kupimy normalnie w sklepie. Nie da się porównać z takimi normalnymi produktami na co dzień. Racja SRG 7, moim zdaniem największy plus to jest po pierwsze limonkowy baton, który jest lepszy niż wszystkie inne te batony, które wcześniej testowałem. Oraz bardzo dobry jest posiłek A, śniadanie, w postaci tego kurczaka w sosie słodko-kwaśnym. Naprawdę bardzo dobre jedzenie. Będzie u mnie w tej pewnie pierwszej trójce głównych dań z racji żywnościowych. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli macie jakieś źródło dobrych racji żywnościowych innych krajów, to bardzo chętnie poproszę Was o linki, podeślijcie. Jeśli coś dopadnę, to na pewno bardzo chętnie Wam stestuję, bo no, testuję tylko tak naprawdę polskie racje, bo do nich mam dostęp w taniej, w niskiej cenie. Bardzo lubię to nagrywać. Zauważyłem, że Wam też się to podoba. Ma to naprawdę fajne wyświetlenia, więc mam nadzieję, że ten film też Wam się spodobał. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Cześć!